Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie na ten moment. Sprawdzimy, co karty mają nam do powiedzenia właśnie na tą chwilę. Moi drodzy, jest to czytanie z serii Wybierz Talię, więc mamy tutaj do wyboru trzy talie z kamieniami. Dodatkowo pierwszy kamień to jest turmalin różowy i talia Tarot Illuminati. Druga talia z kamieniem Aparyt i talia między niebem a ziemią i trzecia granat i tarot nocy. Czytanie na ten moment, na tą chwilę. 1, 2 i 3. Dobrze, zaczniemy sobie od jedynki. Tarot Illuminati i kamień turmalin różowy. Zobaczymy, co dla osób, które wybrały tę talię, jaki jest przekaz od tarota na tą chwilę, na ten moment. Czwórka mieczy, rycerz kielichów, księżniczka kielichów, świat, arcykapłanka i trójka buław. W przełożeniu mamy siódemkę pentakli. Karty mówią odpocznij. Odpocznij od emocji, tak? Właśnie, odpocznij od emocji. To po pierwsze, ale odpocznij też od takiego zbyt emocjonalnego, zbyt nie do końca takiego, bo tutaj mamy w przeszkodzie Księżniczkę kielichów. Takiego troszeczkę od takiej troszeczkę naiwności emocjonalnej, tak? Od takiej kapryśności, nie bądź kapryśny, tak? W tych swoich emocjach. Odpocznij od tego. Być może trzeba właśnie też uwolnić, moi drodzy, bo teraz tak, emocje, myśli i intuicja. Mnie się tutaj trzy rzeczy pokazują. Odpocznij właśnie od tych takich emocji nie do końca dojrzałych, takich niesprecyzowanych, tak? Od uczucia takiego być może, które przyszło niedawno, ale wy tak do końca nie wiecie, jak z tym postąpić. Również odpocznijcie od myśli nad tym. Uspokójcie swoje myśli. Prześpijcie się z tymi myślami, z tymi uczuciami. Tutaj karty wskazują również na cierpliwość. Powoli, zwolnij. Ok? I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Arcykapłanka tutaj nam się pokazała. Czyli kierujcie się po pierwsze intuicją, bo jeżeli odpoczniecie od nawału takich emocji różnych i kłębiących się myśli, tak, to Wam się wyostrzy intuicja. Ta karta też mówi, uspokój myśli, wyostrz intuicję. Intuicja wtedy będzie miała szansę zabrać głos w Was. I mam wrażenie również, bo to jest to, co nieuniknione, również poznacie jakąś tajemnicę. Pozwoli to Wam jakby uzyskać świeżość, tak? Takie wyczyszczenie swoich emocji, swoich myśli, po pierwsze. Na pierwszy plan wysuwają się emocje tutaj. Odpocznij od nich. Wyostrz intuicję i wtedy objawi się przed Tobą jakaś tajemnica. Odkryje się przed Tobą jakaś tajemnica. Dojdziesz do jakichś wniosków przy pomocy intuicji. Wyostrzy się intuicja. Na ten moment należałoby zakończyć pewien etap w swoim życiu. Właśnie ten etap zbyt emocjonalnego podejścia do pewnych rzeczy. Tak? I cierpliwość, cierpliwość, cierpliwość i jeszcze raz cierpliwość. Bo w tym momencie macie szansę zasiać coś nowego, ale żeby zasiać coś nowego, to trzeba zrobić miejsce na to coś nowego, czyli zakończyć pewien etap, tak? I poczekać cierpliwie. Tu jest czekanie i tu jest czekanie. Odpocznij od emocji, od myśli, wyostrzy się intuicja.
A wtedy też z cierpliwością, czyli po raz trzeci cierpliwość, będziecie mogli czekać i z taką pewnością też, że to, co jest dla mnie, już zbliża się, ale należy zrobić temu miejsce. Trzeba też otworzyć swoją czakrę serca, tak? Na ten moment może potrzebujecie właśnie otwarcia serca, żeby też wpłynęły jakieś nowe, świeże emocje do Was, czyste emocje. Przekaz na ten moment: odpoczynek i cierpliwość, zakańczanie, intuicja. Zawierzcie swojej intuicji. Co jeszcze na ten moment? Wyciągniemy jeszcze jedną kartę z innej talii. Co jeszcze? Jakie jeszcze przesłanie tutaj jest? Czwórka kielichów. Właśnie. Ta kobieta jest wyraźnie tutaj zniesmaczona, rozkapryszona, znudzona, bo skupia się na tych kielichach, czyli na tych emocjach, które powinny się już zakończyć. Powinny się zakończyć i wtedy otworzy się przed tą kobietą, to znaczy otworzy się, to już jest otwarte, to już gdzieś czeka za progiem, tylko ona tego nie widzi. Tutaj jak na dłoni ma wszystko. Całe emocje przyniesione, świeże emocje, czyste emocje. Niczym nie zabrudzone. Nie zabrudzone przede wszystkim myślami, tak? Może intuicja Wam podpowie wtedy, gdzie patrzeć, w którym kierunku, gdzie podążać. A warto, ponieważ to przyniesie Wam, bo wynik jest trójka buław, to przyniesie Wam pewność, że warto czekać, że to już jest bardzo blisko. I jeszcze raz powtórzę, cierpliwość. Dobrze. I teraz dla osób, przekaz na ten moment, dla osób, które wybrały aparyt stalion między niebem a ziemią. Jakie dla Was jest przekaz na tą chwilę, na ten moment? As Pentakli, Dziesiątka kielichów, dwójka monet, mak. Pięknie się tu robi. Znowu arcykapłanka w tym samym położeniu, co u jedynek, i rycerz buław. I w przełożeniu mamy, no do tego jeszcze czwórkę pentakli. Dużo tutaj się ziemi pokazało. Słuchajcie, los przynosi Wam w tym momencie coś nowego, coś innego, z czym poradzicie sobie jak najbardziej. Przyjmijcie to. Dlaczego tak się będzie działo? Że Wy poczujecie, że coś tutaj takiego, na co być może czekaliście dość długo, już jest przyniesione. Tylko teraz trzeba to wziąć w swoje ręce i potrafić zanieść tam, gdzie chcecie, żeby to było. Tak? Być może nawet na chwilę zostawić to dla siebie, żeby się cieszyć tym nowym. Zaopiekujcie się tą nową energią ziemi, tym nowym dynarem, tym czymś bardzo stabilnym, bardzo pewnym. Rozkoszujcie się tym. Zostawcie to dla siebie. Dlaczego to? Dlatego, że wy, mam wrażenie, na ten moment możecie czuć się emocjonalnie bardzo dojrzali na to, żeby rozpocząć coś nowego. Tutaj mamy emocje, dziesiątka kielichów, czyli taki szczyt spełnienia na polu rodzinnym, ale też na polu swoich emocji, swoich uczuć. Być może niektórzy z Was będą już chcieli ułożyć sobie życie emocjonalne, uczuciowe z kimś na nowym gruncie, tak? Czyli w swoim nowym miejscu, w swoich nowych czterech ścianach, bo to też o czym mówi czwórka pentakli. Jesteście gotowi na to, żeby przyjąć coś nowego. Nie wahajcie się, już nie wybierajcie nic więcej. To wam mówią karty. Nie zastanawiajcie się, co wybrać. Nie działajcie dwutorowo.
Nie balansujcie już z tymi monetami. Wybierzcie to, co jest dla Was właśnie nowe, pewne. To już nie ma się nad czym zastanawiać. To jest ten moment dla Was. To jest dla Was ten moment. No i ta arcykapłanka, słuchajcie. Myślę, że intuicja Wam po pierwsze podpowie, co robić. Jeżeli tutaj jeszcze macie jakieś wahania, bo to jest w negatywie ta dwójka pentakli. Intuicja Wam powie, co robić. Mądrość Wam również podpowie, doświadczenia życiowe Wam podpowiedzą, co robić, jak działać, żeby pokonać, nie, żeby może nie pokonać, ale żeby udźwignąć tą nową energię, tak? Ale Wy będziecie też działać na bazie doświadczeń emocjonalnych, związków, związku, co Wam jest potrzebne do tego, żeby być właśnie spełnioną osobą, mądrą osobą. I co Wam sprzyja, słuchajcie, mag. Możecie wziąć śmiało sprawy w swoje ręce, wziąć ten denar w swoje ręce, bo Wy macie właśnie w pozytywie tą energię maga, czyli jesteście w stanie zrobić wszystko i cokolwiek by to nowego nie przyszło w tej chwili, to Wy sobie z tym poradzicie, bo macie wszystkie artefakty do tego, żeby sobie właśnie z tym poradzić. Potraficie zaczarować swoją rzeczywistość na swoją modłę, że tak powiem. Macie siłę, macie energię, macie magię w sobie. Rozkoszujcie się z tym, jeszcze raz mówię. Trzymajcie to dla siebie, wykorzystujcie to. Działajcie intuicyjnie i działajcie magicznie. I wynik jest taki, że sprawy w tym momencie, jeżeli się zdecydujecie przy pomocy intuicji na bazie doświadczeń emocjonalnych, na przyjęcie tego nowego, to świat ruszy do przodu. Będziecie mieć siłę i energię do działania w wyniku. Bo na razie jest takie chwilowe, powiedziałabym też zatrzymanie, tak? Bo wy musicie to odebrać, to zabrać, wiedzieć, co z tym zrobić, słuchać się w głos intuicji, a potem już wszystko pójdzie tak, jak trzeba. Pamiętajcie o tym magu tutaj w pozytywie. Bardzo dobra energia. Jeżeli mag nam sprzyja i to my jesteśmy magiem, to my możemy wszystko. Nic nam nie przeszkodzi w swoim działaniu. Tak samo jak i rycerzowi buław nic nie przeszkodzi w działaniu. On po prostu działa. Tylko nie wahajcie się zbyt długo. Nie stójcie na krawędzi też, tak? Balansu między jednym a drugim. Jakie jest dodatkowe przesłanie jeszcze dla Was? Rycerz buław.
I zobaczcie, ta karta, rycerz buław to właśnie energia działania, tak, pędu, ale zobaczcie, co się dzieje na tej karcie. Ten rycerz buław, nie wiedzieć czemu, na chwilę się zatrzymał. Zatrzymał się przed urwiskiem, tak, czyli w takim przed skokiem w nieznane. Pamiętajcie, as pentakli to nie jest do końca znana energia, to jest nowa energia. Ten koń się zatrzymał, żeby się posilić być może też. Ale to jest rycerz buław. On będzie działał za sekundę. I to samo Wam powiedziały te karty. Zanim weźmiecie, chwilę przestańcie, wybierzcie, weźcie, przenieście tam, gdzie trzeba, zatrzymajcie to chwilę dla siebie, przemedytujcie to wszystko, przetwórzcie na swoją energię, na swoją korzyść. Intuicja, doświadczenie i ruch. I to samo jest akurat w tej talii, jest ten rycerz buław troszeczkę zatrzymany, ale ponieważ rycerza buław nic nie powstrzyma, on pójdzie dalej, on skoczy. On weźmie ten denar. No, dwójki bardzo ładne przesłanie na tą chwilę, na ten moment. I zobaczymy, co jeszcze się tutaj kryje u trójek z kamieniem granat. Jakie przesłanie dla Was na ten moment? Cesarz, bo słońce, czego nie? Głupiec. No, kochani. Gwiazda. Same wielkie arkana na razie tu widzę. Głupiec w przeszkodzie. Trójka buław. I w wyniku mamy dwójkę miecz. Na kolejne. Wielkie arkana rydwan.
Dobrze. Ja powiem tak. Myślę, że należy w tym momencie oprzeć się na tym, co już znacie. Tak? Na swojej sile, na swojej energii, na takim postępowaniu bardzo racjonalnym, tak? Poukładanym. Nie wprowadzajcie zamętów w tym momencie w swoje życie. Bazujcie na tym, co już wiecie, co już jest ułożone, co już ma hierarchię ważności. Bo to jest czas ogrzewać się w tym doświadczeniu. Karty odradzają wejście w coś nowego, rozpoczynanie coś niepewnego, tak? Coś, co może się udać albo nie. To jest bazowanie nie na energii głupca, tak? Czyli człowieka niedoświadczonego, infantylnego, dziecinnego być może, pewnego siebie, ale za bardzo, bo to negatyw. A wejść w energię cesarza, czyli mężczyzny odważnego, pewnego siebie, energii takiej ojcowskiej, mocnej, ognistej, który zna, który wie. I wyjdźcie do słońca w tym wszystkim. Mało tego, moi drodzy. To Wam da ruch do przodu. Zdecydowanie ruch do przodu. Na pewno będziecie mieć siłę, że to, nad czym pracowaliście wcześniej, przynosi już efekty. Bo to jest nieuniknione. Tu już są już efekty. My czekamy na to. My już wiemy, że to jest. Dużo się nauczyłam, nauczyłem. Teraz mogę troszeczkę odpocząć i na bazie tego wszystkiego relaksować się. Mało tego, gwiazdy Wam sprzyjają, wszechświat Wam sprzyja. Anioły Wam sprzyjają, wszystko Wam sprzyja. Byleby się nie doprowadzić do energii dwójkowości, czyli znowu nie wiem, co wybrać, bo jeżeli wejdziecie, będziecie balansować między tym, co pewne, ciepłe, ochronne, a tym, co niepewne, ryzykanckie, dziecinne, to wtedy znowu może pojawić się wybór, zupełnie niepotrzebny. Takie błądzenie po omacku. Cesarz nie błądzi po omacku.
Cesarz wie, co ma robić. Ma ochronę. I zobaczcie, on ma ochronę w postaci tarczy, a wy macie ochronę w postaci gwiazd. Tylko wystarczy wyjść do tych gwiazd, do słońca, do księżyca, do wszechświata. I wtedy poczujecie tą energię, że to już niedługo. Wszystko ruszy do przodu. Tylko nie należy błądzić po omacku w tym momencie. Cesarz tego nie robi, a to jest wasza główna energia. Jakie jeszcze dodatkowe przesłanie dla Was? Zobaczymy. Co jeszcze karty mają do powiedzenia? Dwójka buław. Ja bym powiedziała tak tutaj. Odnośnie jeszcze tej dwójki mieczy. Tak, zatrzymać się przede wszystkim na krótko. Zaczerpnąć świeżego powietrza, tak, energii, siły witalnej. Wy wiecie, co robić, bo wy jesteście tutaj cesarzem. Trójka buław to też takie chwilowe zatrzymanie jest, prawda? Bo my już czekamy, jak coś przypłynie, tak? Jak już coś do nas przyjdzie, coś przychodzi, my to czujemy. I teraz tak, macie dwie możliwości. Albo wejdziecie w to, co już wiecie, co jest pewne, w tą energię bardzo taką, no cesarską, tak? Tu jest systematyczność, tu jest hierarchia. Albo wejdziecie w drugie drzwi, czyli w kartę głupca, tak? Czyli w nowe nieznane. I karty mogą wskazywać, że jeżeli wejdziecie w nowe nieznane, to znowu będziecie błądzić po omacku. A jeżeli wejdziecie w pewne, to rydwan, czyli ruch, coś się dzieje. Albo ruch w waszej energetyce, tak? Że wy też czujecie, może nie będziecie działać jeszcze, bo tutaj jest, ja tutaj widzę taką większą wiarę w to i to, że wewnątrz czujecie, że coś już tam bulgocze, coś się dzieje. I wtedy macie szansę po ogrzaniu się, tak, po zaczerpnięciu tej energii dojrzałej, pewnej, ciepłej, magicznej, wejść w dobre drzwi, iść dobrą drogą. Tylko nie na hura.
Tak jak ten głupiec. Tylko właśnie mądrze, mądrze wybrać, żeby później nie błądzić znowu. Nie wiadomo gdzie, za czym i co wybrać. Piękne przekazy macie tutaj, moi drodzy, wszyscy. <clears throat> Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Zabierzcie ze sobą, jeżeli Wam to czytanie pomogło, to, co dla Was jest najlepsze. No i na końcu chciałam Wam również podziękować za pozytywne komentarze, za maile. Wszystkie czytam, pamiętajcie o tym, za lajki, za subskrypcje i życzę wszystkiego dobrego.